Do meczu z Zagłębiem Radomiak jeszcze wiosną nie przegrał i chciał tę dobrą passę podtrzymać, a ponadto zrewanżować się za wstydliwą domową porażkę 1-6 z ubiegłego sezonu. Choć sytuacji strzeleckich nie brakowało po obu stronach, to przy Narutowicza 9 padła tylko jedna bramka. W 34. minucie z rzutu wolnego przymierzył Damian Bohar, który pokonał nie najlepiej ustawionego w tej sytuacji Gabriela Kobylaka. Zagłębie wygrało z Radomiakiem 1-0.
Pierwsza porażka, można powiedzieć, w tej rundzie, która bardzo boli, bo chcieliśmy ten mecz zdecydowanie inaczej, żeby się dla nas ułożył. Kubeł zimnej wody na głowę przed bardzo ważnym meczem derbowym. Już żeśmy sobie tutaj porozmawiali w szatni, że trzeba czasami, mówię, ten kubeł sobie na głowę wylać i dostać, żeby się obudzić, bo mówię, w każdym meczu chcemy dać maksa i wygrywać. Dzisiaj nam się to nie udało.
Radomiak po 23. kolejce PKO Ekstraklasy plasuje się na 8. miejscu w tabeli z dorobkiem 32 punktów.